Derda, rozdział Brulion. dwudziesty szósty sierpień tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty rok. Jak na krótkie spanie wstaję całkiem rzeźko. Wiola już szykowała śniadanko. Wszystko wraz z błękitnym niebem za oknem zapowiada dobry dzień. W komendzie na Portowej jestem zaraz po dziesiątej. Z mojej kawalerki na Słupeckiej mam z górki i jestem w dwadzieścia minut. Dzisiaj co prawda zeszły mi ponad trzy kwadranse, ale odprowadziłem Jolę pod halę targową i załatwiłem comiesięczne strzyżenie, jak zwykle u Celinki na trzy palce. Poprosiłem szefa wydziału o zwołanie narady w południe i, i siadłem do pisania raportu. Po chwili zadzwonił technik. Udało się doprecyzować kształt zapisów na kartce. Trochę to trwało, ale mamy je ostre jak oryginały. To bardzo specyficzny zapis czterech partii derdy, takiej podobno żydowskiej gry karcianej. Gra się do pięciuset punktów. Zlicza się je, stosując znaki graficzne. Forma zamknięta to sto punktów, V albo U to pięćdziesiąt, to samo odwrócone to osiemdziesiąt, kreski pionowe to dwadzieścia, L to trzydzieści, a na dole drobiazgi cyframi. To dobra robota. Hmm, Derda. Mamy zbiór ograniczony. Ilu może w nią grać? Dowiedziałem się od znajomego brydżysty, że przed wojną grało się w nią głównie w Warszawie i Łodzi, a dzisiaj gracze mogą być wszędzie. Warszawiacy rozproszyli się po całej Polsce. Gra jest znana wśród brydżystów. I tak jak kierki, gra na relaksowo, tyle że we dwóch. Hazardziści też się lubią, jest popularna u nich na równo z pokerem. Zbiór ograniczony, ale rozproszony. Przyślij mi szybko te zapiski. Już są w drodze do was. Dziękuję. U mnie ma... <laughs> Dziękuję. U mnie masz już podwyżkę. Ku chwale ojczyzny. Nie znam praktycznie żadnych cokolwiek wymagających gier karcianych. W domu w ogóle się nie grywało. Ojciec mówił, że karty to strata czasu. Na studiach miałem tyle zajęć, że brakowało czasu na takie zbytki. Napisałem raport i dostałem zapis derdowy. O, tak wygląda. Genialne. Zamiast liczyć w słupkach, dodają znaki graficzne. Byłem zaskoczony. Ja w końcu matematyk nie spotkałem się z tym. Widać, że zapisujący wszystkie partie przegrał. Rodzi się pytanie, czy planował atak od początku, czy działał impulsowo pod wpływem przegranej. Pewnie jedno i drugie. Miał z sobą nóż, narzędzie zbrodni. Ale zabójstwo w kręgu hazardzistów to coś nowego. Krwawe jatki przy kartach zdarzają się w melinach, a pan Wiesław nie miał nic z menela. Ale jak się wydarzyło raz, może i kolejny. Morderca przekroczył granicę. Jeśli łup był znaczny, jest zachęta, by go powtórzyć. W sekretariacie spytałem zwyczajowo, jak tam szef dzisiaj? Irenka, mówiąc jak zwykle wspaniała, ułożyła rękę z kciukiem do dołu, odpowiedziałem przesłanym buziakiem i kciukiem uniesionym do góry.
Na naradzie było nas czterech, szef i trzech śledczych. Przedstawiłem zdarzenie i swoje ostatnie przemyślenia na ukierunkowanie poszukiwań zabójcy. Po południu powinna być informacja od wywiadowców z Sopotu o Denacie. Musimy rozpoznać szeroko pojęte środowisko hazardzistów derdowych, bo z niego winien wywodzić się nasz X. Nasz jedyny ślad to kartka z wynikami gier pisanymi jego ręką. Szef wysłuchał raportu i mojej opowieści i szybko mnie ostudził. Nie ma mowy, byśmy dalej się tym zajmowali. Sprawa będzie przekazana do Komendy Wojewódzkiej. My zrobiliśmy partnerską grzeczność do y, miasta Sopot i wracamy do naszych rozsypanych klocków. Przejmujesz jedną sprawę, rozbój na Świętojańskiej, po poruczniku Bronie i skończysz swój napad na jubilera. Mamy tyły. Trochę jestem tu raptem dwa lata, przywykłem do nastrojów szefa i nie odbieram tego emocjonalnie. Ma swoje liczne kłopoty, przedłużające się śledztwa, ciągła walka o wskaźniki wykrywalności, zamiatanie spraw pod dywan z przyczyn obiektywnych, naganne wyczyny podwładnych, walka o dodatkowe pieniądze na dosłownie wszystko. Szef musiał oberwać z góry, więc oberwaliśmy i my. Nie uraczył choćby herbatką gruzińską. Ale zaryzykowałem, chciałbym chociaż mieć prawo do kontaktu ze śledczymi z wojewódzkiej. Załatwione, ale bawię się w prywatnym czasie. Prywatny czas? Zapytajcie Jolę, ale nie mam co płakać. Mogłem być dalej belfrem. Jestem teraz tym, kim chciałem być. Mój wybór, moje życie, moja misja. Na szczęście wieczór z nawiązką wynagrodził rozczarowanie przebiegiem popołudniowej, yy, południowej odprawy. Moja dobra sąsiadka zaprosiła nas na kolacyjkę na tarasie. Zapraszała mnie co jakiś czas, czując się dłużną za korzystanie z mojego telefonu. Dłużnikiem to bardziej byłem ja. Miała oko na mieszkanie i zawsze sól, mleko, jajka, gdy mi zabrakło. Lubiłem jej wewnętrzną radość i przyjazne nastawienie do świata. Moją propozycję, by kolację zrobić u mnie przy telewizorze, przyjęła z mężem z wyraźną radością. Wszystko, oblewanie telewizora, olimpiada z jej emocjami, wino, zestaw serów, przekąski, wesołe rozmowy było w sam raz. Bez komarów. <laughs> Dziękuję.